Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. A więc latakia. W oczach osób początkujących uchodząca za tajemnicze ziele. Więc pytanie, czy mieszanki z latakią są dobre dla osób początkujących, dobre na pierwszy tytoń, czy też na jeden z pierwszych tytoni, czy może nie do końca? Zanim odpowiemy na to pytanie, no to może garść informacji takich teoretycznych i historycznych o tym, czym w zasadzie ta latakia jest. A więc latakia należy do grona tytoni orientalnych, czyli takich tytoni, które chociażby pierwotnie rosły we wschodniej części basenu Morza Śródziemnego, ale nie tylko, bo również nad Morzem Czarnym i wyrastały z e, takich, wyrastały na takich niskoazotowych glebach, najczęściej na terytorium byłego Imperium Osmańskiego. Stąd często o tytoniach orientalnych mówi się też po prostu Turkish. No ale czym jest sama, czym jest sama latakia, tak? Czym, co ją wyróżnia wśród innych tytoni orientalnych? Mianowicie latakię wynaleziono, jak to zawsze bywa, po prostu przypadkiem. Kiedy to było, tego oczywiście najstarsi górale nie pamiętają. Natomiast na pewno miało to miejsce w Syrii, w okolicach, a jakże inaczej, miasta Latakia. Pewnego razu był olbrzymi urodzaj, tak? Dużo plonów, dużo tytoni, trzeba było coś z nimi zrobić. No to oczywiście upchnięto je, e, upchnięto je, proszę ja was, w tych chatach chłopskich, w chatach rolniczych i one wisiały sobie po prostu pod stropem. A jak to w chacie bywa, no to oczywiście jakieś ognisko się musiało palić, jakieś palenisko, żeby coś uwędzić, e, jakieś, jakąś strawę przygotować. No i co się stało? Po trzech miesiącach okazało się, że ten tytoń, który sobie wisiał nad tym ogniskiem, pięknie się uwędził, uzyskując taki ciemny, ciemnomahoniowy, przechodzący wręcz, wręcz w czarny kolor. No i tak powstała latakia, która jest niczym innym jak tytoniem orientalnym, który został dodatkowo poddany procesowi wędzenia, tak? Dzielimy latakię na dwa rodzaje. Latakia syryjska i latakia cypryjska. Latakia syryjska, tutaj mam jej, jej przykład, Balkan, Balkan Brevia, która kiedyś była produkowana z latakią właśnie syryjską. Ja jeszcze mam taką puszkę. Latakia syryjska yy, powstaje z odmian orientalnych, które się nazywają, już Wam powiem, bo mi kartka spadła, Sheikh El Bint. Musiałem to sobie zapisać, bo nie byłem w stanie tego w ogóle zapamiętać. I z tych odmian, te odmiany po prostu wędzi się na dymie z aromatycznych krzewów, miejscowych roślin, z dodatkiem również dębu syryjskiego. Kolor jest taki ciemnomahoniowy, uzyskuje ten tytoń i w smaku jest bardziej taka właśnie kadzidlana, taka trochę wytrawna. Ładnie się uszlachetnia z czasem podczas dojrzewania. Natomiast druga odmiana lataki, no to, mam, to jest latakia mm, cypryjska, Dunhill London Mixture, czy też Heart and Home Magnus Opus może być tego przykładem.
Ta latakia powstaje na bazie tytoni orientalnych, które się nazywają Izmir, ewentualnie inna nazwa Smyrna. Również się oczywiście wędzi z roślin aromatycznych krzewów cypryjskich z uwzględnieniem cypryjskiej odmiany sosny. Kolor jest tutaj ciemniejszy, jest to słodsza latakia i bardziej taka właśnie śliwkowa. Nieważne, czy mamy do czynienia z latakią syryjską, czy z latakią cypryjską, ostatecznie profil smakowy, wspólna oś jest podobna, czyli kadzidło, susz, skóra, śliwka wędzona, suszona śliwka, powidło, tego, tego typu po prostu rzeczy. No ale która z tych lataki jest smaczniejsza? Czy syryjska, czy cypryjska? No o tym się już prawdopodobnie nigdy nie przekonacie, ponieważ od dłuższego czasu w zasadzie wszystkie mieszanki, które kupujemy z latakią, są mieszankami właśnie z latakią cypryjską, bo niestety latakia syryjska nie jest już produkowana z tego względu, że zawsze ją prześladował pech. Najpierw w dwa tysiące czwartym roku doszło do pożaru magazynu w Syrii, gdzie spłonęło, większa część tego surowca spłonęła, a potem wieko do trumny przymknęła wojna syryjska. Także jej po prostu już, już nie ma. Podobno, to jest oczywiście niesprawdzona informacja, podobno Turcy gdzieś planują na swoim terenie uruchomić produkcję właśnie lataki syryjskiej według tych starych receptur, ale co z tego będzie i czy to będzie miało miejsce, no to, to musimy się dopiero przekonać i pewnie jeżeli to będzie miało miejsce, to o smaku się przekonamy za x lat. No dobra, no to już macie tutaj w takim razie informacje takie, e, takie historyczne dotyczące, dotyczące lataki, więc wszystko, co kupujecie teraz w Polsce i za granicą, no to zawiera właśnie w sobie latakię cypryjską w mieszance. No właśnie, w mieszance, dlatego że lataki, proszę ja Was, nie pali się solo. Oczywiście sprzedaje się ją jako czystą latakię, co prawda już nie w Polsce, ale, ale sprzedaje się ją za granicą, na, na zachodniej granicy, jako taką czystą latakię, ale ona jest przeznaczona do, do blendowania, tak, czyli do robienia mieszanek. Oczywiście taką czystą latakię zapalić można, no nic się nikomu nie stanie. Sam miałem okazję palić czystą latakię i to jeszcze syryjską i spokojnie przeżyłem. Natomiast chodzi o to, że po prostu według mnie i według wielu fajczarzy latakia najlepiej się zachowuje jako po prostu towarzysz innych tytoni w mieszance, bo jest dość bardzo agresywna, ekspansywna w tym sensie, że dodana po prostu w nadmiarze powoduje, że przejmuje smak wszystkiego wokoło. Wszystko się robi automatycznie wędzone i jednolite. Już nawet kilka procent lataki powoduje, że staje się ona wyczuwalna w blendzie, więc jak się doda za dużo, to łatwo po prostu, łatwo przesadzić i łatwo ona może tą mieszankę przejąć. No dobra, no to teraz pytanie.
Czy to się nadaje w ogóle dla osób początkujących? Jak się słucha, czyta różne fora, opinie, porady, tak, bo co chwilę jakieś się pokazują, to często się tworzy takie wrażenie, że latakia jest czymś, jakimś takim misterium, że nie jest punktem wyjścia dla fajczarzy, ale powinna być punktem dojścia, jest czymś takim eleganckim, do czego trzeba po prostu dojrzeć. I tworzy takie wrażenie wśród osób początkujących, że no ta latakia, no to, to kurczę, trzeba się do tego zabrać trochę jak, jak pies do jeża, no to z tym trzeba poczekać, bo to nie wiadomo, co się stanie, jak to zapalę, a może nie wiem, karetka po mnie przyjedzie, czy coś w tym stylu. <clears throat> I powiem Wam, że jak czytam te opinie sugerujące, że, że na latakię trzeba poczekać, to nie chcę nikogo urazić, ale aż mnie czepie od tych pierdoletów. Dlatego, że niewielu rzeczy jestem pewien, ale akurat pewien jestem tego, że właśnie mieszanki z latakią są najlepszymi tytoniami dla osób początkujących. Jeżeli miałbym komuś polecić pierwszy tytoń, to poleciłbym mu właśnie tytoń z latakią. Dlaczego tak jest? Ano z kilku powodów. Mianowicie, po pierwsze, latakia ma świetne właściwości palne, więc relatywnie lepiej się pali, mniej gaśnie, co jest bardzo dobrą wiadomością dla osób zaczynających palić fajkę. Inną wspaniałą wiadomością jest to, że latakia pali się chłodno, czyli nie nagrzewamy fajki, tytoń się nie rozgrzewa nadmiernie, przez co po prostu mamy szansę, że nasz smak tytoniu zostanie zachowany do końca, nawet przy nieostrożnym paleniu, które będzie zawsze towarzyszyć, towarzyszyć osobie początkującej. I trzy, e, trzy, e, latakia, proszę ja Was, ma wyrazisty smak, czyli jeżeli nawet nie jesteście przyzwyczajeni do dymu fajkowego, to i tak macie szansę y, wyłapać jakieś przyjemności, jakieś smaki płynące z palonego tytoniu, bo jest to bardzo wyraźny i dość, dość przyjemny smak. Jest oczywiście pewny minus przy latakii, mianowicie dla wielu osób ona po prostu śmierdzi, dla osób postronnych, tak, jest nieprzyjemna w zapachu, jak palicie przy kimś. No ale ja wychodzę z założenia, że raczej palimy po prostu tytonie dla siebie, a nie dla osób postronnych. No ale może ktoś chce inaczej, no to, to sorry, no to <laughs> musi się z latakią prawdopodobnie pożegnać. Choć oczywiście to nie jest żelazna reguła, są osoby, które lubią, lubią zapach po prostu lataki w otoczeniu. I tak to proszę, i tak to proszę ja Was wygląda z tymi latakiami. Więc naprawdę wiem, że robiłem materiał o tym, e, robiłem materiał o tym, jaki jest dobry, jaki wybierać tytoń na początek. E, nie pamiętam, jak już się ten materiał nazywał. Chyba pierwszy tytoń fajkowy, oczekiwania a rzeczywistość, coś takiego. To musicie na tym kanale, kanale sobie znaleźć. I tam sugerowałem, i to oczywiście dalej podtrzymuję, że wybierajcie taki tytoń, jaki po prostu chcecie, byle żeby nie był po prostu najtańszy. Natomiast jeżeli miał, jeżeli ktoś by mnie zapytał, jaki ja bym konkretnie, tak subiektywnie tytoń polecił innym, Na, jako pierwszy tytoń fajkowy to na pewno bym polecił właśnie mieszankę z latakią. A w Polsce jest sporo tak naprawdę dostępnych takich mieszanek, żeby wymienić chociażby kilka, oczywiście jeżeli mówimy o stanie na połowę roku dwa tysiące dwudziestego, no to chociażby Samuel Gawith Skiff Mixture, tak? Samuel Gawith Squadron Leader, co tam jeszcze jest takiego? Może być na przykład Ashton Artisan Blend, może być, co tam, co tam jeszcze jest? Rat Race Red Rapery. Z takich tytoni, które jeszcze tutaj kojarzę. Teraz widzicie, mi nie przychodzi za dużo, za dużo do głowy. O, na przykład Gawith Hoggarth Balkan Mixture. Z takich y, troszkę tańszych i nieco może gorszej jakości y, mieszanek z latakią, no to macie chociażby y, Stanisław London Mixture, macie y, Peterson Wild Atlantic, co tam jeszcze jest takiego? Nawet Amphora English jest po prostu. Więc jeżeli na przykład zobaczycie e, mieszankę, która jest opisana English albo Balkan, znaczy się, że na sto procent zawiera w sobie latakię, choć oczywiście nie działa to odwrotnie. Jeżeli dana, e, dana mieszanka nie ma w tytule English ani Balkan, nie oznacza, że jest lataki oczywiście pozbawiona. Jest jeszcze taki bardzo znany tytoń w Polsce jak Samuel Gawith Balkan Flake, ale tego akurat na początek bym nie polecał, dlatego że on po pierwsze musi trochę sobie dojrzeć, żeby smakować, a po drugie nie jest zbytnio prosty w paleniu. Więc tak naprawdę sporo tego jest, sporo jest tych tytoni z latakią, można przebierać, próbować, wyższa, niższa półka, da radę po prostu tego posmakować. Oczywiście może się zdarzyć, że, zdarzyć, że po prostu Wam ta latakia nie posmakuje. Jest część osób, która po prostu no, no nie lubi tego, nie lubi tego smaku, może się tak zdarzyć, ale w mojej opinii jest to, jest to znaczna mniejszość ogólnie fajczarzy. Zwykle fajczarze lubią latakię, niektórzy za nią szaleją, ale większość po prostu pali ją sobie od czasu do czasu i czerpie z niej nie lada, nie lada przyjemność. Ja pamiętam swoją pierwszą latakię, był to chyba w ogóle pierwszy tytoń, pierwszy tytoń naturalny, jaki w ogóle zapaliłem. No wcześniej kupowałem, kupi-, kupiłem kilka takich cukierków, pamiętam, że jakiś to był e, chyba Bellini Torino tytoń, potem był Pożal się Boże, e, Team No Name, no i w końcu zamówiłem sobie e, Samuela Gawitha Skiff Mixture. Oczywiście przez tydzień szperałem po forach, jaką tą latakię wybrać, doktoryzowałem się z tego, w końcu wybrałem tego Skiffa. Przyszedł do mnie, otworzyłem go i po prostu zapach mnie powalił. Pachniało po prostu taką śliwką wędzoną, kompotem wigilijnym, naprawdę chciało się po prostu ten tytoń zjeść. A w paleniu był równie po prostu, równie świetny. Więc jak najbardziej, jeszcze raz podkreślam, jeżeli szukacie dobrego tytoniu na początek, nie słuchajcie głupich rad, żeby z latakią poczekać. Kupcie sobie mieszankę z latakią i mam nadzieję, że będziecie zadowoleni.
Także tyle z mojej strony. Dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie.